Cześć moi drodzy, słuchajcie, witam Was serdecznie w kolejnym letnim rozpakowaniu, też tak na spontanie. Dzisiaj będzie też mobilnie, rozpakujemy sobie telefon, ale oryginał, żadna podróbka. Wróciliśmy prosto, moi drodzy, od operatora, jakby kogoś interesowało, to jestem w plusie. I zakupiliśmy nowy telefon dla żony. Telefon już widzicie, jest to Lumia 630, moi drodzy, i już uzasadnienie wyboru. Z własnego doświadczenia wiem to również po znajomych i po rodzinie, że każdy, kto użytkował telefon systemem Windows Phone 8, do Androida wrócić nie chce, nie chce tego kijem tknąć i się nie dziwię, ponieważ te telefony, jeżeli oczywiście nie jesteście żadnymi maniakami i z tej listy miliarda nieprzydatnych aplikacji sobie co chwilę coś ściągacie, testujecie i tak dalej i bawicie się w personalizację. Jeżeli telefon jest dla Was narzędziem pracy, jest przede wszystkim telefonem, tak, no smartfonem, czyli korzystacie internet, poczta, nawigacja, komunikatory różnego rodzaju społecznościowe, plus oczywiście standardowe funkcje, plus dodatkowe programy, na przykład do obsługi kamer, monitoringu i tak dalej. Ja z tych korzystam. No to w tym momencie telefon, który Wam działa płynnie, nie zacina się, to jest podstawa. Ja sobie nie wyobrażam, jakbym miał tracić nerwy na muła Androida, gdzie to co chwilę muli, zawiesza się, przycina i tak dalej, bo po prostu moja cierpliwość by się wyczerpała. I tak też było, ja po prostu smartfony nienawidziłem przez Androida. Kiedy moja siostra, opowiem Wam historię, będzie historia, słuchajcie, jako pierwsza w rodzinie wyłamała się i kupiła sobie Lumię 610, ponieważ telefon jej się po prostu podobał, tak? Że tak powiem brzydko, patrzyła nie na telefon, tylko na wygląd, tak? Jak kupowała, no, czy jak część użytkowników, a ten telefon mi się podoba, to go biorę. I to był telefon z Windows Phone. Ja pamiętam strasznie jej chłopak wtedy ją krytykował, że gdzie to smartfona bierze, to już internet będzie zżerało, a tym bardziej gdzie jest Windows Phone. No oczywiście podobnie jak większość z Was, która będzie też krytykowała, pewnie tutaj w komentarzach, też Windows Phone nie miała na dłużej nigdy w ręce. Podchodził do tego bardziej niż sceptycznie. Ja stwierdziłem, że poczekam, zobaczymy, jak to będzie działało. I jak jeździłem do niej ją odwiedzę, no to co się okazywało, że oczywiście wszystkie Androidy, którzy sobie pokupili nawet później, już dawno były tak zamulone, że tam nic nie szło zrobić. A tutaj Windows Phone nie tylko, że ma przejrzysty interfejs, działa cały czas przede wszystkim bardzo płynnie, bateria działa nie najgorzej, no i wcale nie ma takich problemów, o jakich niektórzy pisali. W bajki można wsadzić informacje na przykład o braku możliwości zmiany dzwonka, tak, ponieważ już dawno takie funkcje były również na Windowsach starszych, tam 7, 8, tak, bo tam taki jest najnowszy, tam ósemki akurat nie ma na 610 i tak dalej, i tak dalej. I można powiedzieć, że po części za przykładem właśnie siostry, która zaryzykowała całkowicie świadomie, już wybrałem systemem właśnie Windows Phone i najtańszy smartfon wtedy jaki był w ofercie, czyli Lumia 520.
Nie zamieniłbym tego telefonu w tej chwili na żaden z Androidem, na żaden, nawet na żaden z topowych modeli, ponieważ moim zdaniem, osobistym zdaniem, tak to jest moje osobiste zdanie, Androida na chwilę obecną nie tknąłbym kijem. Pod względem komfortu działania, obsługi, spójności interfejsu, bezpieczeństwa, ten system bije Androida po prostu na głowę. Jedynie co tutaj pozostaje niemalże w zasadzie prawie że jedynym w tym momencie argumentem, kontrargumentem, jeżeli chodzi właśnie o Windows Phone, no to fakt dużej ilości aplikacji. Ok, jak ktoś lubi takie pierdoły instalować, jest to jak najbardziej słuszny argument i z tym niezaprzeczalnie się jestem w stanie zgodzić. To samo dotyczy, moi drodzy, personalizacji. Co prawda, mimo że te aktualizacje oficjalne do 8.1 są już wypuszczane, tak jeszcze ja jej nie otrzymałem, pewnie do końca wakacji będzie. I tam nadal nie ma możliwości takiej optymalizacji interfejsu do siebie, jak w przypadku właśnie Androida. To jak najbardziej też Androidowi oddaję, natomiast mnie to szczerze mówiąc rybka, tak? Mi to brzydko mówiąc wisi. Ja się nie bawię telefonem, mi telefon ma służyć do pracy i on ma być niezawodny. Kolejna rzecz, która jest tutaj za Androidem, no to możliwości, że tak powiem, ingerencji w sam system, tak? Androida można zrutować, ja mam na tablecie zrutowanego Androida, bo inaczej sobie nie wyobrażam pracy w ogóle na tym. No, drzwi trzasnęły. Ale i tak jest mu. Mimo tego, nawet jak się wgra czysty system, to po jakimś czasie wystarczy poinstalować trochę aplikacji, wystarczy, że kilka pracują w tle i jak macie sprzęt nawet, nie mówię najniższej klasy, ale nawet średniej klasy, to Android będzie mulił. I nie wciskajcie mi głupot, że nie, bo gadacie w tym momencie pierdoły i zaklinacie rzeczywistość. Dlatego wybór padł na Windows Phone, żona już też nie mogła patrzeć po prostu na swojego Samsunga z Androidem i tak trafiła Lumia 630 w moje ręce. Dzisiaj będę się cały wieczór bawił. Słuchajcie, mama wróciła, więc może być troszeczkę głośniej. Mam nadzieję, że wybaczycie. Weźcie letni nastrój ze sobą. Opakowanie, moi drodzy, to jest unboxing, czyli o opakowaniu słów kilka. Lumia 630. Tutaj mamy jakieś najważniejsze informacje. System Windows Phone, Here Maps, Here Drive. Nokia Mix Radio. Uwielbiam Nokia Mix Radio, moi drodzy. Nie dość, że za darmo słuchacie muzyki, to jeszcze sobie kupuję po prostu pojedyncze utwory, a po podłączeniu telefonu do komputera automatycznie mam je synchronizowane, dostępne oczywiście również na komputerze bez żadnych ograniczeń. Informacje o procesorze Qualcomm Snapdragon. Trochę informacji od operatora, tutaj dodatkowe informacje. Powiem Wam, że pudełko mi się nie podoba. W 520 było wykonane z bardziej ekologicznych materiałów i było fajniejsze po prostu. Natomiast tutaj oczywiście mamy telefon i akcesoria. Telefon dociera do nas zawsze z dwoma obudowami. W przypadku Plusa, nie wiem czy w przypadku każdego operatora zawsze jest zielona. Tu jeszcze jest naklejka, jak zdejmować obudowę. Oraz druga, biała albo czarna. Tutaj jest akurat w wersji białej. Mamy kartę gwarancyjną plus tam przypięty paragon. Mamy również baterię. Zaraz będziemy całość instalowali. Ja nawet tego nie będę chował. Mamy, co tutaj jest, szybki start, tak? Czyli Quick Start Guide, jak to się mówi. No zobaczcie, nawet jest wersja Dual SIM. Nie wiedziałem. Dla osób, które korzystają z dwóch kart, rzecz jak najbardziej moim zdaniem istotna, istotna informacja. I biały cover, Także jak ktoś chce, białe etui może sobie założyć. I co tutaj mamy jeszcze? Tylko i wyłącznie, moi drodzy, ładowarkę. Nie ma przewodu USB, no ale to nie jest żaden problem akurat dla mnie. Muszę zobaczyć, czy czasami nie powinno być tego przewodu USB w zestawie. Tu jak widzicie przypięty jest przewód na stałe, ładowarki nawet nie będę otwierał. Zostanie ona w opakowaniu, bo takich ładowarek mamy przynajmniej kilka w użyciu, więc to jest jak najbardziej do schowania. To samo, słuchajcie, białe etui na razie sobie schowamy. Będziemy się tym zajmowali później, natomiast teraz weźmiemy się za telefon. Otworzymy sobie etui. Obudowa jest wykonana oczywiście z tworzywa. Instrukcję jak otwierać mamy z tyłu. Ciekawi mnie pojemność baterii. Tutaj tak, przede wszystkim w stosunku do 520 jest większy wyświetlacz, lepszy wyświetlacz pod względem jakościowym i przede wszystkim szkło. 1830 mAh, czyli jest trochę większa pojemność baterii niż w przypadku też 520. No i tu jest przede wszystkim szkło, szkło, szkło i jeszcze raz szkło. Na razie uruchomimy sobie go bez karty, zobaczymy, czy tak ruszy. Powiem Wam szczerze, że telefon sprawia wrażenie zdecydowanie bardziej solidnego niż 520. Żona pewnie nie będzie chciała się zamienić. No ale też ja już mam telefon spersonalizowany pod siebie. Logo Nokia to już są telefony, które tak na dobrą sprawę wychodziły tutaj pod oczkiem Microsoftu w całości. Jak się nie mylę. Ciekawe, czy dotykowe przyciski są podświetlane. Prawdopodobnie tak, no bo tutaj są niewidoczne, tutaj są widoczne cały czas. Więc pewnie będą tutaj oczywiście podświetlane. Telefon musi się pewnie troszeczkę powłączać. I tutaj już na pokładzie, moi drodzy, jest na dzień dobry Windows 8.1. Logo Microsoftu, logo Windows. Także tutaj mam już do czynienia z tą nowszą aktualizacją, więc zanim ona dojdzie do mnie, tutaj zdążę się na pewno pobawić. Jak chodzi o jakość wyświetlacza, no to ona tutaj też jest lepsza zdecydowanie niż w przypadku mojego telefonu. Tak, dokładnie, przyciski są dotykowe. Ok, co my tutaj mamy? Polski dalej. Ok. Zamknij. Zaczynamy. Bla, bla, bla. Chodzi o sieć, takie rzeczy. Warunki użytkowania, akceptuj. Później będę jeszcze musiał tylko konto dodać. Pamiętam? Nie, nie pamiętam. Dobra, to z siecią połączymy się później. To sobie na razie więc pominiemy. Automatycznie łączy z siecią Wi-Fi. Akceptuj warunki w moim imieniu. To nie. I pozwól mi na dzielenie się Sieciami Wi-Fi z moimi kontaktami. Nie, na razie to sobie odznaczymy. Jak będę chciał, na pewno w menu będzie taka możliwość wybrania tego. Jak skonfigurować Windows Phone, zalecane, dostosuj. Ok, zobaczymy sobie dostosuj, co my tutaj mamy. Jest trochę tych opcji. Zrobimy troszeczkę bliżej, żebyście widzieli, jak chodzi o czerń, to jest ona naprawdę ładniejsza. Zobaczymy, co tam dalej będzie. Włącz przesyłanie danych, wysyłaj dane, pozwól wszystkim aplikacjom na korzystanie z mojego identyfikatora treści reklamowych. Nie, nie chcę żadnych treści reklamowych. Wysyłaj raporty, aby pomóc ulepszyć produkty i usługi firmy Microsoft i jej partnerów. A niech będzie, niech sobie mają. Automatycznie pobieraj, instaluj aktualizację Windows Phone oczywiście. Automatycznie aktualizuj aplikację ze sklepu, jak najbardziej. Dalej, czyli sobie tylko te reklamy odznaczyliśmy. Strefa czasowa jest ok. Dzisiaj mamy, nie, dzisiaj data jest inna. Jeszcze jest lipiec i który dzisiaj jest 28, jak dobrze pamiętam. Nie, 29 już jest. Dzisiaj 8 czy 9? Co dzisiaj mamy? 8. 8, dzisiaj 28, ok. I godzina też nam się nie zgadza. Jest godzina, moi drodzy, 18:06. Ok, 18. Dotyk działa bardzo dobrze, ale to nie jest dla mnie żadne zaskoczenie. Już jest 18:07. Ok. Ok, lokalizacja tak, dobra. Ty i twój świat. Utwórz konto, zaloguj. O, dobra, ja będę sobie teraz tworzył konto i za chwilę do Was wracam. Albo już nie. Ok, moi drodzy, słuchajcie, ja się teraz z nim pobawię, otworzę sobie konto, dodam wszystkie rzeczy, które są tutaj moim zdaniem niezbędnie do życia potrzebne. O, Madzia coś tam nadaje. I obowiązkowo również oczywiście wszystkie aplikacje, których używa żona na swoim starym telefonie, na Samsungu. O, Madziulka coś tam wręczy. Także ja Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnych filmach.